Minecraft, ale gdy zobaczę rudę, film się kończy. Okej, no to nie mogę zobaczyć żadnej rudy. Moim celem oczywiście jest zdobycie diamenta i w jaki sposób ja to w ogóle zrobię, nie wiem, chyba będę musiał znaleźć piramidę, żeby wysadzać skrzynki, to będzie trochę taki gambling, ale póki co zbiorę sobie drzewo. Proszę, żebym się nie wkopał na żadną rudę. Nie było żadnej rudy, na szczęście. Mam narzędzia, teraz golem. Zrobię kilof. Ha! Nie ma jedzenia w tej wiosce. No to będę musiał sobie poradzić inaczej. Ten grób mogę przekopać. Proszę, żeby tu nie było żadnej rudy. Nie ma tu żadnej rudy. Jedyne, na co mogłem liczyć w tym grobie, to na diamenty. Proszę, żebym ja się nie natknął nigdzie. Tam jest przecież statek. Na statku mogą być diamenty. To, co teraz robię, będzie strasznie ryzykowne, bo jak znajdę inną rudę niż diamenty w skrzyni, to będzie problem. Okej. Jest tu spawner. Niszczę spawner. Jest pirat. Dobra, szybko, szybko, szybko. O nie, o nie. Dobra. Nie! Wydropił emerald.